Cześć, jestem Iza Jabłońska, jestem także absolwentem kursu Webinar Master u Anny Pro. Możecie mnie znaleźć na Instagramie i na Facebooku pod Umysłowi Kreatorzy. Podczas kursu u Anny Pro skupiłam się głównie nad dwoma rzeczami. Jedną z nich był 7-minutowy film na konkurs, link do niego znajdziecie poniżej, oraz mój webinar, który odbędzie się w tą środę, 17 lutego o godzinie 20:30 pod tytułem Nawet nie wiesz, o ile bardziej możesz być skuteczna, czyli 5 sposobów, jak umiejętnie wykorzystać swoje naturalne talenty i predyspozycje. To wideo nagrywam dla Was w studiu webinarowym, które aktualnie jest w remoncie i tutaj nic nie ma, więc dlatego może być lekki pogłos. Ale chciałam Wam pokazać właśnie, do czego doprowadza współpraca z Anią Pro. Wcześniej w ogóle nawet bym nie myślała o tym, żeby wynająć studio i żeby nagrywać webinary bardziej profesjonalnie. Więc bierzcie pod uwagę to, że kurs z Anią Pro może bardzo wpłynąć na Wasz biznes i strategię biznesową. Do Anny Pro trafiłam jako kompletny laik, co więcej z ogromną fobią przed wystąpieniami publicznymi. Ale miałam cel. Po tym szkoleniu będę nagrywać webinary, choćby nie wiem co. Jestem CEO w startupie, który teraz tworzę w branży zabawkowej. Tworzenie webinarów jest teraz częścią mojej strategii biznesowej. Anna Pro ma ogromną pasję i wiedzę w tym, co robi. Cała jej platforma pod względem technicznym i profesjonalnym jest zrobiona bezbłędnie. Widać, że Ania i Patryk wsadzili w to mnóstwo swojego czasu i serca, ale największą wartością jest tutaj społeczność. Ja wykupiłam swój kurs z opcją cotygodniowych spotkań online i był to strzał w dziesiątkę. Motywujemy się, wspieramy się, dajemy sobie konstruktywny feedback i możemy na siebie liczyć. To jest fantastyczne. Ta społeczność, którą zbudowała Ania na Facebooku, daje tak wiele mocy, tak wiele energii, tak wiele wsparcia, że chociaż czasami miałam ochotę powiedzieć, kurde, nie będę tego nagrywać, mam dosyć, to zajmuje tyle czasu, to jednak tam dostawałam dużo wsparcia i motywacji, żeby to jednak kontynuować. Pokonałam swoje największe fobie i ograniczenia. Dzięki Ani zrozumiałam też, że miałam syndrom oszusta, czyli ciągle nie wierzyłam w to, że umiem i wiem na tyle dużo, aby móc przekazywać swoją wiedzę innym. Więc jeżeli cały czas zastanawiacie się, czy warto iść do Anny Pro na szkolenie, jak robić webinary, to z ręką na sercu mogę powiedzieć, że warto. Polecam. Iza Jabłońska.